Właśnie zakończyłam warsztaty czterodniowe dla kobiet. Odkryj swoją kobiecość w cudownym, przepięknym, świetlistym miejscu poza schematem. Odkrywałyśmy na nowo siebie, swoją kobiecość, swoje potencjały, swoje możliwości, swoje marzenia. To był cudowny czas, często też przeplatany łzami, będącymi łzami transformacji. Dzisiaj ogromna radość. Każda z tych kobiet wyjechała z odkryciem swojego wewnętrznego potencjału, swojej kobiecości, swoich możliwości. Odkryła siebie na nowo. Dziękuję Ci, Pawle, za przecudowną sesję kobiecą, którą poprowadziłeś dla nas. Pozwoliłeś nam się odkryć na nowo, doświadczyć cudownych momentów z własnym ciałem. Dziękuję Ci za to, że pomogłeś nam pokonać swój wstyd, zaakceptować nasze święte ciała i pomogłeś nam dotrzeć do naszej wewnętrznej mocy.
Jakie było motto?
Mogę wszystko.